Hej, witajcie już w kolejnym odcinku z Mortal Kombat Deadly Alliance. Dziś sobie przejdziemy ostatnim przy już tak powiem znanym mnichem Shaolin, czyli y, Kung Lao. Przy czym słyszałem też plotki, wedle których w tej grze Kung Lao miało, nie wiem, zamiast niego miał być Kai. Myślicie kto to? Spoko, większość fanów tak też nie zna tej postaci. Ogólnie taki, można powiedzieć, trochę ciemnoskóry mnich Shaolin, podobno uczeń Liu Kanga, który miał trochę capoeirą się posługiwać. Jeżeli tak proszę Kung Lao, to można powiedzieć, że prawie że wszystkie jego style oprócz broni skopiowano później i dano Shujinko w Deception. Zresztą teraz sobie zobaczyć, że ma też jakby inną ikonkę niż pierwotnie zamieszano, a to dlatego, że właśnie jej, jej, tak jej. Jego alternatywny styl miał być początkowo podstawowym i vice versa. Fajny kombo z kwadrat, kwadrat, krzyk, krzyk, robi dwadzieścia procent. Gdzie upgrade'y, to Kung Lao może się leczyć. Kurde, sekunda. Wzmocnić. Prowadzi ci do dość ciekawych kombosów. I zadziabany Skorpion. Chyba pozę ma podobną do Shujinko z Deception. O proszę, nawet mirror match będzie. Nie wydarzy się jest za bardzo dużo, poza tym, że się dowiedziałem, że po meczu Portugalia-Gruzja na Cristiano ktoś chciał dosłownie skoczyć. I tyle, poza tym jakoś za bardzo ciekawe rzeczy się nie wydarzyły. Z mojej perspektywy. Żeby palec swap Kung Lao, znaczy kostrój jego gracza. Zieloniutki. Szkoda, że tak nie można sobie wybrać tej zielonkiej wersji. Taki bardziej ma azjatycki vibe. Azji też dużo, że tak powiem, krajów miało jako kolor dostojeństwa zielony. Widać to za jakiś ruch. No myślę, to jest, można powiedzieć, trochę odpowiedź na latający kopniak Liu Kanga, który to wedle kanonu starej linii czasu doprowadził do klęski Shang Tsunga. I pora na finishera. Myk kapeluszem o łeb.
No, jak dla mnie troszkę lamerskie jak na Kung Lao, w szczególności chociażby w drugiej części. Mnich przecina dosłownie oponenta na pół. A tutaj po prostu jedynie, no, jedynie rzuca i to tyle na dłuższą metę. I też taki drobny wątek, usunąłem sobie minigierki, że nie będzie już Test Your Might. To sobie trochę jakby zaoszczędzę na tych, na kombinacjach, chociażby kółko na jego mieczku jakby takie kręcenie się niskie, co jest bardzo dobre na Moloka. Hmm. Dość ciekawe. Kung Lao nikt nie mówi, tak naprawdę Kung Lao jest taki, no, tak po prostu Kung Lao jest w tej gierce moim zdaniem okej. To nie sobie oszczędzimy. Czemu nie? Kurczę, też myślałem o tym, żeby tak serię zrobić od początku, że bez y, minigierek. To by mogło nam zająć naprawdę kupę czasu. Jeżeli chodzi o oceny na studiach, to tak naprawdę z dziewięćdziesięciu już pięciu procent oceny wystawiam, tam tylko jest jeden przedmiot, z którego oceny nie ma, ale że powiem dalszych detali wolę nie mówić, no. To, że jestem gaduł, nie znaczy, że muszę mówić absolutnie o wszystkim, co dotyczy się mojego życia prywatnego chyba, no nie? Co ty mnie chcesz zasnajpić tym swoim zielonym glutem, Jaśku? No jakoś tak się żyje na razie. Wczoraj mnie był kolega, trochę trochę pogadaliśmy o życiu. A poza tym, no to jakoś, tak powiem, po staremu.
Klasyczny sweep, czy się tył kółko. Jak na klasyczny sweep przystało. Myślę, że jaka seria będzie po Deadly Alliance. Czy jednak zrobić pełnoprawną serię z N F S-a któregoś? Czy może też przejść do Mortala Armageddonu? Przy czym informuję, Armageddon będzie dość długą serią, bo ma w sobie sześćdziesiąt cztery postaci grywalne. Czyli będzie trwało dwa, dwa miesiące, bo można powiedzieć, że nie na, nie na całe wakacje. Znaczy jakby przejść, nie wiem, może na jakąś inną bijatykę. Myk kapeluckiem. Apetynkie. A też się wzmocnię. O kurde, pięćdziesiąt sześć procent z tym power-upem. Czy chyba też mi się wydaje, że ten jakby jego specjalny kopniak jest się chyba jego częścią X-Raya w dziesiątce, z tego co kojarzę. Jakby tych mingierek to tak coś się... Wydaje się, że tak, no, sprintersko wręcz. osiem minut, a my już, no, bliżej niż dalej do końca odcinka. Jednak, jak to mówią, niechwalnia przed zachodem słońca. Przy czym, o, pojawił się Cyrax. A propos Cyraxa, do naszego Mortala, czyli jak to ja mówię M jeden K, zrobili, że tak powiem, data mine, kazali się, że w drugiej combat paczce będzie Cyrax z sektorem. Pewnie pyta się, no wielkie Michalo są już jako cameo. Ale będą to jako pełnoprawne postacie grywalne i o dziwo będą jako laseczki. Tak? Cyrax z sektorem będą jako laseczki. W drugim combat packu. Bo jakby przedataminowali też jakby odgłosy system walki. Nasze ten. W takim razie jak się nazywa samica ketchupa? Bo musztarda normalnie ma rodzaj żeński, ale jaka jest samica ketchupa?
Zupa pomidorowa chyba, nie wiem. Tak, wiem, że to dwie inne rzeczy. Żebyś tu mi żaden absolwent technikum gastronomicznego nie przykleił jakże psiego ogona. Diabłu! Ew. Też sprawdzałem i nie da się w tej grze ustawić, że tak powiem, na jedną rundkę do zwycięstwa. Trochę lipa, chociażby na to, że w Deception i Armagedonie już się dało tak zrobić. No też tutaj już. Kurczę, no! Przy czym fun fact ma na tej grze za postać z dolnej piątki, a tutaj puszcza milańsko. Nie wiem. W tier liście to wydaje mi się, że robiły jakieś y, stulejarze po pijaku. Uff! Z tą kitaną to naprawdę nie ma żartów. Dlatego nigdy nie ufajcie tier listom, drodzy widzowie. Mogą was zrobić niezłe bambuchi. Pyk kapeluskiem. Trzy sweep, okej, udał się. Ej, broniłem się.
Co to kurde ma być? Kurde się mnie... Okej, dobra. I tak Liu Kang tego nie widzi. Tak, wiem, przegrałbym to, gdybym nie miał żadnego limitu czasowego dla rundy. Ale sami widzicie, jak z Kitaną po prostu nie ma żartów. Kitana, można powiedzieć, że jest no mocno opierana na jakieś tam sztuczki, niskie ataki czy coś. Ale tak w gruncie rzeczy można powiedzieć, że jej wersja z Armagedonu jest no znacznie lepsza. Teraz prawdzie zagrożenie, ponieważ Reptile jest brany za postać z top piątki, to w takim razie jak ja sobie z nim poradzę? No kurde, przerwał mi leczenie, co za ham i prostak. Dobrze, kurde. Z Reptilem też nie ma żart, co dopiero pomyśleć, co będzie z dwójką magów. A mnie rzuci jak wór kartofli. Teraz mogę też zrobić jeszcze comeback, ale musi zrobić dość parę prostych błędów. O ile ja nie zrobię głupiego błędu, no. Ech. Przerąbana jaszczurka. Nigdy nie był tak przerąbany jak w tej gierce.
Dobra, cierpliwości. Że go wykiwam na czas, zaś. Nie no, ta zniewaga się maga długo ratu. Sorry, jaszczureczko, ale musisz zdechnąć. Za bardzo mnie wkurzyłeś. Zresztą i tak, bo tutaj chyba się chyba akurat do wykańczania postaci z krwią inną i czerwoną nie przypierdzielają, chociażby jak to było w jedenastce, gdzie każdy robił fatalka na Devorze, czy też żeby teraz jak wszyscy robią na Reptile, kiedy akurat jest wpyte ziomkiem i akurat trochę mi go szkoda. Też powodu chcę, żeby chociażby przywrócili tą cholerną Devorę, żeby ktoś był jako wór treningowy zamiast jednego poczciwego Reptile'a. dwieście procent i to takiemu Molokowi. Ne, Molokiem to łatwo idzie. Trzecia rundka moja. Żeby tylko druga była moja. To będzie git majonez. Ach, mi trzepnął. A mnie wyczuł.
Uff, udało się Moloka za pierwszym razem. Tylko tak Shai Shang Tsunga i Quan Chiego pokonać i będzie naprawdę wpyte. Bo teraz największe wyzwanie w szczególności, że obydwaj magowie mogą moje kombosy parować, co jest, no, jak wrzód na tyłku, mało powiedziane. Że wrzód na tyłku. To jak wrzód na, to jak wrzód, wrzód na całym ciele. No właśnie, o tym mówiłem. Jego, on mnie chyba z trzy razy w tej rundzie parował. Po prostu nie walić niego, jak ma te swoje Tang Soo Do, bo wtedy jestem co najwyżej, jestem, jak to się mówi, potocznie w dupie. No, jak to? A, okej, dobra. Co ja właśnie zostawiłem? Procenty. Dobrze. Ech, naprawdę ten Quan Chi to taki ból. Dobrze. No ma te Tang Soo Do, więc raczej się wolę nie zbliżać. No, zaś mnie tym twoim parowaniem zakichanym zapału zaszczanym.
Masz to, szara mordo. To żeś mi brata zabił. Na spółę z tym Shang Tsungiem, czy jak mu tam ten był drugiemu głąbowi. No, cholera, ja się w rolę czułem.
Round one.
A to tak, z pierwszego od razu na trzeci styl? Te, szaj, te Shang Tsung oszukuje, kurde, ja się tak nie bawię. Panie. O ty kurde. Myk. Te, łatwo idzie, kurde. No to taka ukryta bestia, kto. Był taki kiedyś film Przyczajony Tygrys, Ukryty Smok i akurat właśnie można powiedzieć, że Kung Lao tutaj jest taki trochę przyczajonym tygrysem, chociaż nie wychwalajmy go za wcześnie, bo Shang Tsung się kurde rozkręca, pierdzielony. Dobra. Cyk. Bez ani jednego przegranego meczyku. To po prostu mistrzostwo.
Fatality.
Masakrowane ciała ma. Uf.
Rage fueled Kung Lao's thirst for revenge. The memory of holding his fellow monk's broken body on the Lei Tai of the Wu Shi Academy grounds consumed him as he rained blow after blow down upon Shang Tsung. Kung Lao had finally mastered the attack Bo Rai Cho had taught him. The sorcerer could not withstand his whirlwind assault. Shang Tsung begged for mercy.
Właśnie z tego kręciołka.
Kung Lao granted him none.
Upon his return to Earthrealm, Kung Lao stood before the modest shrine to Liu Kang, which had been erected by the Wu Shi initiates during his absence in Outworld. He lit a stick of incense and placed it among the others already burning there. He bowed his head and prayed for safe passage to the afterlife for his friend and brother. With Shang Tsung's death, Liu Kang's spirit could rest peacefully. Earthrealm was safe once more, but at a terrible cost. The work of the White Lotus Society had become more important than ever.
A potem dowiadujesz się w takim Deception, że ten ending jednak jest niekanoniczny. Ale cóż, to by było na tyle dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się. Do usłyszenia. Cześć. Pa.